Dzisiaj jesteśmy w województwie podkarpackim u Huberta Grzybowskiego, hodowcy bydła białogrzbietego. Jest to jedno z największych stad tej rasy w Polsce. Odwiedzamy pastwisko, gdzie wypasane są krowy. Stado jest w programie zasobów genetycznych i pan Hubert bierze udział w odbudowie tej rasy.
A co ta to jest?
Tak?
No daje raz na 2 lata cielaka.
Tak? Bydło białogrzbiete można hodować w programie zasobów genetycznych albo w kierunku mlecznym, albo w mięsnym. Pan Hubert oprowadzi nas po swoim stadzie i opowie coś o niektórych krowach. No, przed muchami się tutaj tak chroni. A ona jak ma na imię?
Lena.
A to nie po matce Ly? Czy po buhaju?
Nie, to musi po ojcu.
O. Czerwona to jest córka Sonia, a obok jest jej matka Sztorka?
Storka.
Storka. W 9. laktacji. No to czyli długowieczne bydło.
Tam jest mama tego gila.
Buhaja?
Tego małego gila.
Która?
Ta czarna.
Z tyłu za tą co liża?
Ona Lena się nazywa, no. I ona jest nawet od tego chłopaka z tego, co on ją kupił, nie? Czy nie, bo ona jest od tej Geltrudy, co rozmawialiśmy.
Tak? Która?
No ta właśnie, ta.
Ta może być, takie były tam.
O ta biała. Ta Lena właśnie tam poszła, bo to jest matka tego buchaja.
Ale urosły. One były. Ta czarna?
Tak. Misia chyba.
Misia. A rzeczywiście, bo z tyłu już taka luźna cała. To będzie się cielić zaraz. A czyż jałówki masz razem w stadzie z krowami?
Znaczy tu są takie, znaczy ta no, chyba nie jest zacielona, nie? Głównie to są takie jałówki, co mają się cielić. Te, co są niezacielone, to są w domu, bo tu jeszcze buchaj chodzi, nie? Tylko...
To w stadzie miałeś buchaja?
No.
Takie, Jezu, jak do dojarki. Tośka ma się cielić, ta.
No tam gdzieś po 25 chyba.
To stado jest w programie mlecznym. Zwierzęta tutaj średnio dają 5000 kg mleka, a też są takie sztuki w stadzie, które dają 6,5 tysiąca kg mleka za laktację. Wysoka mleczność tutejszych białogrzbietów, które nie są rasą wybitnie mleczną, jest spowodowane dobrym karmieniem zwierząt. Jeśli krowa dobrze zje, dostanie sporo białkowej karmy, odwdzięczy się gospodarzowi dużą ilością mleka. Zbliża się wieczór, czas spędzić stado do obory na wieczorny dój. Krowy przebywają na pastwisku w całkiem sporej odległości od gospodarstwa. Rasa ta posiada mocne nogi, dzięki którym bez problemu przejdą tą trasę. A w dzisiejszych czasach jest to bardzo ważna zaleta tych zwierząt. W dużych oborach rasy wysokoprodukcyjne najczęściej chorują na nogi i zapalenie wymienia. Białogrzbiety nie mają takich problemów.
Pan Hubert nie tylko pomaga odbudować populację białogrzbietów, utrzymując krowy w swoim stadzie, ale hoduje nowe buhaje na rozpłodniki. Obecnie w stacji oddawania nasienia w Krasnym jest byczek Guinness, jego hodowli. Ojcem Guinnessa był Gil. Wcześniej gospodarz wyhodował już Jerego po Jemenie. A czym więcej rozpłodników i genów w populacji, tym populacja jest bezpieczniejsza. Obecnie jest 20 linii buhajów w rasie białogrzbietów. Ta liczba ma być jeszcze zwiększana, choć taka ilość rozpłodników zapewnia bezpieczny rozwój tej rasy. Krowy przechodzą ścieżką w stronę domu. Niektóre z nich nie trzymają się wydeptanego szlaku i idą przez zarośla w poszukiwaniu smaczniejszych kąsków. Stado zbliża się do drogi. Podchodzą pod wzniesienie i już wychodzą na ulicę. Przechodzą przez drogę i już wchodzą na następną działkę pana Huberta. Tutaj starym sadem przejdą na następną łąkę, a później na kolejną, jeszcze kawał drogi przed nimi. Po drodze zwierzęta robią krótki postój pod drzewami owocowymi. Z ochotą zjadają jabłka.
Ale patrz, tylko ładne jabłka wybierają.
To jest od pana Jagielny.
Ta?
Zara, no.
Zara, ta przede mną.
Pod owocowe drzewa docierają ostatnie sztuki. I całe stado żeruje. Po 10-minutowej przerwie gospodarz znowu zaczyna pędzić stado w stronę obory. Krowy białogrzbiete dochodzą w kłębie do 135 cm. Osiągają przy tym wagę od 600 do 700 kg. Natomiast buhaje w tej rasie mierzą zazwyczaj od 135 do 140 cm i osiągają masę od 700 do 800 kg. Stado przechodzi przez niewielki liściasty las, a obok wije się trasa Via Carpatia. Cechą charakterystyczną tej rasy jest biały pas, biegnący przez cały grzbiet, od śluzawicy aż po samą nasadę ogona. Ostatni zakręt i teraz prosta do gospodarstwa. Białogrzbiety występują w dwóch kolorach, czarnym i czerwonoboczystym. Więcej jest osobników czarnoboczystych.
Zwierzęta przechodzą przez ostatnie zadrzewienia i już powoli widać zabudowę gospodarstwa. Jedna krowa chyba rozpoczęła ruję, inne ją obskakują. Bydło znowu robi przerwę, tym razem przy rowie z wodą. Krowy z charakterystyczną białą pręgą na grzbiecie były hodowane w Polsce od niepamiętnych czasów. Białogrzbiety wywodzą się z terenów położonych na wschód od Wisły, dlatego dawniej mówiono na to bydło nadwiślańskie lub podwiślańskie. W pierwszej połowie XX wieku rasa ta stanowiła około 10% krajowego pogłowia bydła. Po II wojnie światowej, ze względu na wzrost popularności bardziej wydajnych ras bydła mlecznego, rasa białogrzbieta uległa niemal całkowitemu zanikowi. Pracę nad restytucją i zachowaniem zasobów genetycznych tej rasy prowadzi od lat 90. ubiegłego wieku Katedra Hodowli i Ochrony Zasobów Genetycznych Bydła Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Krowy dotarły już na podwórko. Za chwilę rozpocznie się dój wieczorny.
One są kryte albo gilem, albo tym jurandem.
No.
Od pana Jagiełły.
Jurand fajny. Fajny Jurand, ja go filmowałem. Tak, widziałem. I fajny, fajny jest ten ich drugi. Musiałbym sprawdzić na filmie, jak się nazywa.
Ten czerwony cielak to byczek Guinness, obecnie już ma 1,5 roku i jest w stacji oddawania nasienia.
Tu jest taka młodzież tam od maja. Od maja chyba one są.
To też byczek czy krówka?
Nie, tu tylko on jest. Bo on ma zostać, a to wszystko są jałóweczki.
Tylko on jest, reszta jałówki. Fajne, lubię takie. Ma cały już pręgę całą. Nie bój się.
Jedna krowa przyszła odpoić dwa cielaki.
Bo ona ma tak dużo mleka, że ten, nie?
Dwa cielaki.
Że wyrobi na dwa. No tam to już się zwiększy, trzeba będzie kogoś go przestawić, bo to się cieliczka chyba trzeba ją zostawić. To trzeba już odłuczać tego, nie?
Tamtą czy tą?
Gdzie? No on jeszcze poprawi, nie?
Ona diabeł się nazywa, tak?
Hmm?
Diabeł się nazywa?
Nie, no Miłka ma w papierach, ale ona takie rogi miała, teraz je przycięliśmy, nie?
A, Miłka.
Ale ona z charakteru jest taka, bo kopie jest nerwowa straszna, no to już mówię, no diabeł, no. Bała, że można było tak dostać normalnie z nogi czy coś, że... No teraz przeszła na coś takiego, nie?
Nerwowo.
Że doją. Znaczy doiliśmy ją, nie? Bo po ocieleniu ona bardzo dużo mleka da.
Pan Hubert zanosi wydojone mleko. Wlewane jest do chłodni, skąd odbierze je cysterna mleczarni.
Wydojone sztuki wracają z powrotem na pastwisko. A przed nami jeszcze karmienie cieląt. Na czas karmienia zostały one zamknięte w małym boksie, zawieszone zostały specjalne wiaderka do odpoju cielaków i teraz maluchy radośnie ssą mleko białogrzbiete. Pozdrawiam, Przemek, zapraszam na następny odcinek Rasy Staropolskie.